Pojawili się na torze biały Lindbeck, niebieski Pedersen, żółty Okoniewski i czerwony Ułamek. Czy gnieźnianie, czy rzeszowianie, nawet może parowo, ale to oczywiście turniej indywidualny. Wszystkie odpowiedzi na te wszystkie zadane pytania poznamy. Jarek, do ciebie jeszcze jedno pytanie dotyczące czasu.
Proszę Państwa, wielki finał, sponsorem finału oczywiście jest Miasto Gniezno, Urząd Miejski, prezydent Jacek Kowalski, a więc ten wielki finał oczywiście sponsorowany przez nasze miasto. Miasto Gniezno i wielki finał i za chwilę poznamy króla. Ułamek, Nicki Pedersen, Antonio Lindbeck i Rafał Okoniewski.
Od dzisiaj w królewskiej koronie po Gnieźnie chodzić będzie Nicki Pedersen! To nowy, miłościwie nam od dziś panujący król gnieźnieńskiego żużla. W biegu finałowym miejsce drugie zajmuje Sebastian Ułamek. Jako trzeci na mecie melduje się Rafał Okoniewski. No i po tym lekkim zamieszaniu na pierwszym łuku nie ma miejsca na podium dla Antonio Lindbecka, ale jego również zapraszamy. Anton Dołoż tutaj do nas. Dołoż do nas jako czwarty również będziesz dekorowany. Niepocieszony, ale Wielka radość teraz króla, który kółeczkami dziękuje gnieźnieńskiej publiczności. I ta czwórka rozstrzygnęła. Jako szósty zawiśnie na naszej turniejowej ścianie w siedzibie klubu zdjęcie Nickiego Pedersena. On dzisiaj zwycięża. Wielkie brawa! Drodzy Państwo, ja wiem, że późno, że chłodno, ale zostajmy jeszcze chwilę, bo koronacja jeszcze przed nami. Jarku, ja tam spoglądam jeszcze w swoje okienko. Jarek Tomczyński, najlepszy czas dnia, został Bjarne Pedersen, tak?
Proszę Państwa, jeszcze jestem Państwu winien czas wielkiego finału. 65 sekund i 9 setnych. Finał 65,09 to czas finału. I oczywiście czas zwycięzcy, którym był Nicki Pedersen.